Kross Trans dwa kropka zero. Kross Trans dwa kropka zero to wyższy model Trans jeden kropka zero. To model przeznaczony zarówno do miasta, jak i do leśnych ścieżek. Obniżona rama i specjalnie przez nas zastosowana geometria zapewnia niesamowity komfort jazdy. Na Kross Trans dwa kropka zero przewieziesz ciężki bagaż dzięki zastosowanej technologii High Strength Car Rack. Nie straszna Ci będzie również pogoda, nasz system pełnych błotników ochroni Twoją odzież przed błotem bijącego spod opon. Osprzęt. W Kross Trans dwa kropka zero zamontowaliśmy hamulce V-Brake, które zapewnią Ci dużą siłę hamowania na asfalcie, jak i na leśnej ścieżce. Opony o szerokości jeden przecinek sześć pozwalają na stosowanie go w prawie każdych warunkach atmosferycznych i długą eksploatację. Ponadto zamontowaliśmy w naszym rowerze tylną przerzutkę Shimano Altus M trzysta dziesięć, która jest łatwa w serwisowaniu. Technologie. Rama Kross Trans dwa kropka zero została wykonana z aluminium Performance Stop Aluminium Performance sześć tysięcy sześćdziesiąt jeden to wysoka sztywność i odporność na złamania, a zarazem lekkość typową dla aluminium. Jest to specjalny stop aluminium Performance sześć tysięcy sześćdziesiąt jeden, dzięki czemu rower jest sztywny i odporny na złamania. Jednocześnie jest to stosunkowo lekki materiał, który może zaskoczyć niejednego rowerzystę swoimi właściwościami. Ponadto rama jest malowana proszkowo, co przekłada się na trwałość malowania oraz jego odporność na uszkodzenia mechaniczne. Aby zapewnić Ci maksymalną ochronę przerzutki, stworzyliśmy system wymiennych haków, które w razie uszkodzenia można łatwo zamontować. Rama i widelec. Wykończenie lakieru, połysk materiał ramy, aluminium widelec, cross skok widelca, trzydzieści milimetrów tylny amortyzator, brak skok tylnego amortyzatora, brak napęd, przerzutka przód, Shimano Tourney T pięćset dziesięć przerzutka tyłu, Shimano Altus M trzysta dziesięć manetki, Shimano F pięćset korba, aluminium kaseta wolnobieg, dwukropek Shimano M F T Z pięćset zakres kasety slash wolnobiegu, czternaście dwadzieścia osiem T ilość przełożeń, dwadzieścia jeden suport, F P B dziewięćset dwa łańcuch, B N S pięćdziesiąt hamulce, hamulec przód, V-brake hamulec tył, V-brake dźwignię hamulca, Shimano F pięćset tarcze hamulcowe, brak tarcze hamulcowe tyłu, brak.